Zdarza się, że w naszej domowej biblioteczce trafiają się pozycje, które już przeczytaliśmy i zalegają one na naszych półkach. W takiej sytuacji Biblioteka Miejska w Puławach ma gotowe rozwiązanie. We wtorek piętnastego czerwca na terenie zielonym przed siedzibą główną biblioteki odbędzie się Święto Wolnych Książek. Wydarzenie to będzie okazją zarówno do oddania przeczytanej już przez nas pozycji, jak i znalezienia sobie idealnej lektury na wakacje wśród książek przyniesionych przez innych. W Alei Wolnych Książek będzie można znaleźć pozycje z literatury dziecięcej i młodzieżowej, beletrystykę, jak również publikacje popularno-naukowe. Książki można przynosić w dniu akcji od godziny dziesiątej do siedemnastej, jak również w pozostałe dni w godzinach pracy biblioteki. Wymiana książek jest oczywiście całkowicie bezpłatna.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.